Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy sobotę i umówiłyśmy się z Majką, że robimy sobie taki sleepover w moim domu, bo Julian pojechał na ryby na konkurs znowu jakiś, bo jest od soboty do niedzieli na rybach i tam śpi po, w namiocie i tak dalej. Życzę mu powodzenia, może w końcu mu się uda wygrać ten puchar. To nie są jakieś nie wiadomo jakie mistrzostwa, ale tutaj e, w Nottingham chyba e, oni organizują, z, nie wiem ile tam będzie tych facetów, ale będzie ich pewnie trochę, więc organizują taki konkurs na złowienie karpia. No i próbował on chyba może z trzy cztery razy, jeszcze mu się nigdy nie udało, to znaczy udało mu się złowić, ale chodzi o to, żeby ten karp był jak największy. I mu się jeszcze nie udało, mam nadzieję, że teraz mu się uda, bo mówił ogólnie, że jeżeli teraz mu się nie uda, to już się poddaje. Ale nie wolno się poddawać, pamiętajcie, trzeba dążyć do celu. Także dzisiaj mamy sobotę i teraz z rana, bo mamy godzinę chyba coś po, po dziewiątej jest, dwadzieścia po może, i jedziemy z ciotką i Majką do Nottingham, bo tam jest taki fajny mm, jakby plac dla dzieci, że tam dzieci mogą się kąpać i tak dalej, więc wstąpimy tam, wstąpimy do Primarku, może do Zary jeszcze podejdę kupić jakieś dżinsy, bo mi w sumie dżinsów brakuje, bo ostatnio sobie całą szafę wywaliłam i poukładałam wszystko i stwierdziłam, że no w połowie rzeczy w ogóle nie chodzę. Kupuję to wszystko, nie chodzę w tym i dałam trochę Majce, trochę poszło na charity, także jakieś rzeczy by mi się przydały. No wiem, że jak kupuję, wywalam, ale tamte były już takie używane w sumie, więc, więc tak. Także my lecimy teraz z samego rana do Nottingham, później jeszcze pójdziemy pewnie do parku, jeszcze mamy kręgle umówione, także zaczynamy nasz sleepover. Poszłyśmy sobie z Mają po soczki. Co ty sobie wzięłaś?
Um, taki strawberry acai refresher.
Eee, strawberry, ice latte i pędzimy teraz, czekamy na, do, na pociąg i jedziemy do Nottingham.
To się nazywa.
Cieszysz się, że mamy sleepover?
Mhm. No.
No, pierwszy raz, nie?
Aha.
Mhm. My już w Nottingham i teraz idziemy do Primarku poszukać jakichś fajnych rzeczy, może coś znajdziemy. Tam ogólnie była woda i takie... Co, Majka? <laughs> Halo? Halo? I lecimy do Primara. Zobaczcie, znalazłam taką bluzę, ale nie wiem, czy by w ogóle to na mnie było. I materiał taki o, więc nie wiem, za dwadzieścia trzy funciki. Nie wiem, pomyślimy, zobaczymy. Idziemy dalej czegoś szukać.
Majka, masz wystarczająco ciuchów?
No.
Tak? Nie potrzebujesz jeszcze jednej szafy?
Nie.
<laughs> Majka przed chwilą wybierała bluzkę i powiedziała, potrzebuję jeszcze jedną szafę, mam za dużo ciuchów. <laughs> Majka, robimy dzisiaj jakieś spa.
Patrz. Mhm.
Bierzemy to? Ile to kosztuje? Daj mi do koszyczka.
Um, funt trzydzieści. Jest też są takie, ale są takie.
Ale nie, takie nie. Daj mi tą babeczkę.
Ile?
Jedną daj. Więcej nie chcę, bo się boję, że mnie uczuli. Bierzemy coś dzisiaj na spa, żeby sobie zrobić?
No.
No. Chodź, idziemy szukać.
Anti-gel maski jakieś.
To nie.
Chodźmy.
Chodź gdzieś indziej.
Ja czuć wszystkie te stare.
Ach. O, ja bym chciała takie coś.
Chodźmy zobaczyć.
Dobra, idziemy coś szukać na spa.
Może jakieś pazury sobie nakleimy.
Na pazury to ja mam.
A nie, no bo ty zrobisz.
Dobra, coś idziemy. Szukamy jakichś teraz maseczek na nasze spa day. Weźmy sobie, Majka, takie na promocji.
Takie są trzydzieści złotych.
Funt trzydzieści. A może takie weźmiemy za siedemdziesiąt pięć pików.
Klejowe? Ja nigdy nie miałam klejowe. Czekaj, gdzie?
A jakie to są? To jest takie w...
Klej.
Nie, to są takie w płachcie.
Nie, to jest klejowe.
To bierzemy czy nie?
Nie wiem, no bo ja nigdy nie miałam klejowe.
A jakie miałaś?
Takie normalnie. Ale spróbuję.
Może takie marshmallow weźmiemy, patrz.
Może.
Czy jakie chcesz?
No nie wiem.
Czy arbuz? Dobra, weź arbuza.
Albo
Weź arbuzowe to, no.
dwa.
Dzięki. I lecimy dalej. Chodź dalej, idziemy.
Tu jeden i tam muszę na tam.
No. Dobra, to chodź tu.
Tam, tu jeszcze nie, jak też.
Szukaj jeszcze cego, czegoś.
No to jest dla starych ludzi jak ty. Ty to potrzebujesz, to jest dla starych ludzi jak ty.
Ja nie jestem stara.
Dla twoje ręki.
<laughs> Na moje rynkel. Może jeszcze taki wałek potrzebuję, co?
Co?
Potrzebuję taki wałek?
No.
<laughs>
To tak się robi.
Masakra, Majka. Masakra z tobą.
To to.
Ja nie jestem taka stara przecież. Jestem stara czy nie?
Troszkę musimy dostać takie coś.
Po co?
Jak my robimy nasze skincare.
Ale to...
Ja już takie mam.
Zobaczymy, zobaczymy, Majka.
O, ile trzy funty.
Zobaczcie, jakie fajne kapucie znalazłam.
Ja, ja zostawię moje u ciebie.
Nie. Jaki to jest U K? siedem. Jaki masz rozmiar?
Nie wiem.
Ty będziesz miała ten pięć sześć.
Okej.
A ja mam... To ja też mam pięć sześć.
Okay. <laughs> Czekaj, ile kosztują?
Chodź, przymierzymy sobie. Ogólnie są...
Ja nie będę mieć pieniążki.
Ile kosztują?
dziewięć funtów.
Ja nie będę mieć pieniążki, no bo mam...
Może mama ci weźmie.
Ma, będę, mam jedenaście plus dziewięć.
Zobaczymy, choć przymierzymy. Ale mega są, naprawdę.
dziewiętnaście. dziewiętnaście mi będzie. Teraz mam jeden funt.
Teraz masz jeden funt. No to, no to akurat, nie?
No.
Dobra, przymierzaj, zobaczymy, jak na twoje nodze będą leżały. Nie śmierdzą nogi?
Nie, umyta.
<laughs> Umyta. Przymierz.
Aj.
Ale jakie słodkie są.
Czekaj, jak ja mam przymierzyć?
Weź sobie to, wyciągnij.
A, no.
Tylko tak z jednej. Patrz, mamy matching.
Będzie.
Będzie, bierzemy.
No, musisz włożyć to do mojego.
Bierzemy?
No, poproszę.
No, poproszę, dobra. Idziemy teraz na plażę, zobaczymy, co tu mają, jakieś ciasteczka. A to jest ten grill. To jest to greckie jedzenie. To jest plaża dla dzieci. Majka, tu się idź pobaw.
Nie, dzięki.
No. Teraz się ochłodziło trochę, to nie pochlapie się Majka w wodzie, ale jest naprawdę fajnie. Dziewczyny zostały tam na piasku, ja już idę szybko zobaczyć do Zary, czy są jakieś fajne sweterki. I mam nadzieję, że coś znajdę, bo w Primarku nic nie było, także lecimy, zobaczymy. Byłam w Zarze, ale naprawdę nic a nic nie było, więc znalazłam tylko taką jedną kurtkę, ale była na mnie dobra, tylko że nie wiem, wydaje mi się, że na Vinted widziałam taniej, a taką samą, więc może tam ją kupię, chociaż sobie przymierzyłam rozmiar, to teraz wiem, jak, jaki rozmiar mam. No i lecę do dziewczyn. Zaraz idziemy na pociąg, bo mamy o trzynastej czterdzieści dwa i później do domu. I może na kręgle. Majka w butach. <laughs> Rozwal teraz. <laughs> Maja, podoba ci się wypad? Tak. Później będziemy szły na kręgle, wiesz?
Mhm.
Uh-huh. Zobacz, tam jeszcze dzieci na kulach sobie fruwają.
Wtedy na Bubble Tea.
Co?
Wtedy na Bubble Tea. I do domu.
A, po kręglach.
No po.
No. I, i tak, zaraz.
To mamy czas trzech.
No. I zaraz pędzimy do domu. Później na kręgle. I zobaczymy, czy z tym dzisiaj będziemy robić. Ciotka tam siedzi. <laughs> Także.
Czekasz za mną?
Co? No, idziemy, chodź.
My już w Grantham i teraz pędzimy.
Ona dostanie dzidziusi koty.
Co?
Co jak ona dostanie dzidziusi koty?
Ona nie może mieć dzidziusiów kotów, bo miała operację taką.
Czemu nie?
No, także teraz pędzimy po bubble tea i, i później lecimy na kręgle.
Ona jest jedzenie.
Co tam masz?
Jedzenie.
Jakie jedzenie?
No. Chip.
Mam auto nieposprzątane i dlatego. Czekajcie, o. No i teraz...
Fuj, co tu jest? Tu jest złoty fuj.
Co tam jest?
Kto w tym miejscu siedzi?
<laughs> Julek.
Brudas.
Brutas. Dobra. I pędzimy po bubble tea i jedziemy na kręgle, bo mamy o piętnastej kręgle, więc, więc tak, a potem zobaczymy. Co jeszcze, Majka, dzisiaj chcesz robić?
Nie wiem.
Co?
Sims mi miałeś pokazać. Ja, jak się to daje?
Simsy chcesz grać?
Jak dobrze.
Musisz tam po lewej stronie. Po- pokaż, jaką kokardę sobie ładną kupiłaś. Uuu.
Będzie chód.
Będzie haul zakupowy. Zrobisz dzisiaj haul zakupowy?
No.
No, zobaczymy. Dobra, pędzimy i jadymy.
O, lepiej. It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright. Because everything's gonna...
Wzięliśmy sobie z Mają e, jakieś takie Tao Milk coś tam i ja sobie wzięłam pierwszy raz w życiu matchę. Więc zobaczymy, czy będzie dobre. Majka, piłaś kiedyś w życiu matchę, czy nie?
Hmm?
Piłaś kiedyś w życiu matchę?
Co?
Piłaś w życiu matchę, czy nie?
Nie słyszę.
Czy piłaś matchę?
Nie.
Nie? No ja też nie. Zobaczymy, jak to będzie smakowało.
Mm, pachnie już dobrze.
Trzy, cztery, hop. Ja nie wbiłam w środek.
To nie jest okej, no bo ja też.
Dobra, jest okej.
Okej, ready? A ja my...
Pierwszy raz spróbujemy matchę. Czekaj, najpierw matchę spróbujemy.
Wow. Wow.
Ale dziwne.
Niech ja maczę.
Spróbuj.
Mm, dziwne.
To też jest dziwne.
To jest dobre, to jest normalne.
Uważaj, żebyś nie wylała. Naprawdę jest dziwne takie. Jak mięta?
To jest jak kawa karmelowa.
Mięta z jakąś trawą?
To jest ka kawa, ka to jest jak kawa, tylko więcej karmel.
Nie wiem. Może być.
Taki inny.
A skąd, a skąd ty wiesz, co to jest kawa?
Hmm?
<laughs> Skąd ty wiesz, co to jest kawa?
Próbowałam. Nie dały mi żadne kulki.
Uuu. Dobra, lecimy.
Wow. Okej, jeszcze raz.
Teraz Majki kolej. Zobaczymy, jak sobie poradzi.
Wow, jest okej. Jeszcze raz będzie. Co to jest?
Kurwa, nie, nie możesz, nie możesz się używać, ta jest moja.
Dlaczego jest twoja?
No bo ona jest moja lub ja wygrywam.
<laughs> Zobaczcie na to, Majka jest na wygranej pozycji. Ja nie wiem, jak ona to robi, ale dobra. Proszę Państwa, punktacja prezentuje się tak, a Majka już rzuca dalej. Coś jej dzisiaj za dobrze idzie. <laughs> Jeszcze trochę, Majka, i wygrasz tutaj. Masz szczęśliwą piłkę, nie? <laughs> Dawaj jeszcze raz. Jeszcze mamy cztery, cztery gry. Aj! Majka wygrała dziewięćdziesiąt sześć do osiemdziesiąt siedem.
osiemdziesiąt sześć.
Gratulacje, Majka. Congratulations. <laughs> Uwaga, gra rozpoczęta.
To mam dwa. Czekaj, no bo będzie film.
A! Czemu się tak... Poszłyśmy sobie teraz z Mają na plac zabaw, bo nie mamy już co robić po tych kręglach. Jeszcze ona chciała się tam trochę pobawić, ale ja mówię, że no nie mam drobnych. Miałam tam w sumie dużą gotówkę, dużą gotówkę, um, papierową kasę, ale nie chciało mi się tego rozmieniać, bo mi w sumie jest potrzebne. I, i poszliśmy sobie na plac zabaw do parku. Także trochę odpoczynku, trochę świeżego powietrza przed pójściem spać. Później, nie wiem, może zagramy w jakieś gry albo coś, coś, coś muszę wymyślić, żeby się nie nudziła. Także na razie odpoczywamy. Powiem wam, że pierwszy raz piłam tą bubble tea i pierwszy łyk był spoko, ale kolejne już nie. To było takie ohydne, obrzydliwe. Taka trawa po prostu. Nie, to, to nie są w ogóle moje smaki. Już raczej nigdy więcej matchy nie wypiję. Mm-mm. Nie ma opcji. Nisko?
No.
Wyżej chcesz?
No, czekaj, głowa mnie boli.
<laughs> Nie ma, że głowa boli.
A. Fajnie.
Fajnie?
No, nawet nie czuć wysokości.
Takie...
Nie ma żadnej.
Po... Pomyśl sobie, że lecisz samolotem.
Nawet nie ma żadnej wysokości.
Zrobiłyśmy sobie z Mają na kolację hot dogi, bo no nie wiedziałam, co szykować. Proponowałam naleśniki z nutellą i bananami, ale Majka sama nie wiedziała, co chce, więc stwierdziłam, dobra, robimy hot dogi. Wiadomo, nie są takie jak w Polsce pyszne z, ym, z żabki czy skądś, ale no Angielska pyszność, tak? A Majka teraz w co grasz?
Um, Sims, ale już skończyłam dwa, teraz jak to się wyłączę, no bez Oto.
Pokaż. Nauczyłam ją, jak grać, znaczy uczę, jak grać w Simsy.
To teraz mam.
No, co teraz masz zrobić?
Mam pidżamy.
Już skończyłaś na co dzień?
Zrobiłam pidżamy?
No. I zrobiłaś na co dzień strój, tak?
I to... No, na lato.
Ale ładny, piękny.
Teraz może
Teraz taki jest occasional.
hot weather.
Summer, y, to jest na pool party. Nie, to jest na party. A to jest occasional.
No, to to zrobię.
No dobra. To jest moja stara gra za dzieciaka.
Next.
Ja nie wiem, ile miałam lat, jak zaczęłam w to grać, ale dalej staram się czasem pograć w to.
No.
Majka, jak po sleepover? Fajnie?
Mhm.
<laughs> Mam już kolejny dzień.
Tylko nie noc.
Tylko nie noc, Majka biedna nie mogła usnąć, bo miała nos zatkany i nie mogła usnąć, ale później jak zgasiłyśmy światło, było spoko, nie?
Osiąść. No.
No. Teraz jedziemy szybko na karbudzik, bo miałyśmy jechać do Bottesford, ale nie chciało nam się wstawać, bo mnie tak brzuch bolał. I stwierdziliśmy, dobra, jedziemy teraz do Grantham, bo tu otworzyli znowu nowego. I tak, mam nadzieję, że coś znajdziemy.